Sie, siemano, tu Borut, zapraszam was do kolejnego odcinka z cyklu Zagrajmy w oto gra I am Alive.
I remember that day. What's this?
No właśnie, chyba to jest jakaś kartka.
We have to go now because of the earthquakes. The evacuation team is waiting for us. We'll be taken to one of the emergency shelters. It's very hard to get precise information about the evacuation plan. I have no idea where we'll be in the next hour. If only you were here. I would tell you that I forgive you. For everything. For now, all we can do is pray that you're alive. And if you are, I know you'll come back here. We'll try to stay in Haventon, or we'll go wherever's safest. With Mary, I can't take any risks. We love you. Not a moment goes by that we're not thinking about you. Try to find us. We'll be waiting for you. Julia Mary, May twenty-third.
May twenty-third. That's almost a year ago. Julie, I'm so sorry that you've had to go through all this without me. Earthquakes, dust storms, and what came next? The food shortages, hunger, thirst. Where could you be now? This year was so long already. When I walked back, I was thinking I was just... I'm standing here.
Wow, jakieś trzęsienie chyba ziemi. Wybaczcie. Y, trochę jestem chory, ale już mi się polepsza. Mm, mam nadzieję, że, mi, że mój głos będzie dobrze mm, słychać niż w tamtym nagraniu. Ponieważ, jak mnie słyszeliście, to byłem y, chory w tamtym nagraniu. I nie wiem, i chyba będzie mnie w tym nagraniu dobrze słychać.
Mary!
No, no.
Mary! Mary, wait!
O.
Mary, it's me!
No, fajnie oni to zrobili, że y, Ubisoft zrobił, że y, są... No fajnie zrobili ogólnie ten klimat taki typowo taki, nie wiem, mroczny, typowo taki zniszczony, typowy survival moim zdaniem.
Daddy!
Ty dobrze to idę? Dobrze. Ja sobie coś weźmiemy. Painkillers, dobra.
Damn it, I can't reach her.
Zostawcie dziecko, skurwysyny.
Leave her alone. She doesn't have anything you want. What the? Uh, hello?
Yeah, look what just wandered into the spider's web.
Chodź tu, dziadku.
Now! My gun! Game over.
Kurde. Ajajaj. Jeszcze raz. Kurde, jak ja nie lubię, jak.
Yeah, you!
We don't much like uninvited guests.
Just take a breath and calm down.
Kurde. No co? Fuck. Fuck się.
What the? Uh, hello?
We don't much like uninvited guests.
Tak, mówiłeś to, mówiłeś to.
Back off.
Spierdalaj. Odsuń się, kurwa. Ach. Nie za dobrze. Ale to zwaliłem.
You can come out now. I won't hurt you.
Strasznie. Kurwa.
Promise?
Yeah, I promise. Come on out.
Strasznie to zwaliłem.
I have something to show you.
Musicie przyznać.
What's your name, sweetie?
I'm May.
I have a daughter almost the same age as you. Here, you can take it. You're safe now. Here, take a look at this. It's okay. Take it. You see that? That's me.
What did you do to her?
I made sure they wouldn't bother you.
Enough. Henry, you there? Why weren't you acting?
Henry?
Hey, where's your mother?
Mommy never came back.
Where are you? You all right?
Yeah, I'm okay. I'm with the night
Let me talk.
Uh, hello.
All right, what?
Oh, nothing.
Look, man, I got food, water, batteries, room with a girl.
Ah, uh, sure, man. I got it. Listen, the little girl doesn't look so good. I think we're about to have a storm. We need to get off the street.
Where are you?
Uh, close to State Street, near the Arboretum.
Then get to the mall. I could probably trace the
Come on, we gotta go.
Ajajaj, trzeba sobie coś łyknąć. Aj, to mi nic nie daje dużo. Painkillers mi nie daje dużo, ale... No nie, a ja to mam... Mm. A, kurde, tylko... Nie. Jest to, muszę to zjeść, znaczy się wziąć. Dobra.
In the city, so it's still pretty stable.
Chyba teraz będzie lepiej. O, jest.
When the quake settled a little, the mall was set up as an emergency shelter. It was sealed up to keep out the dust, keep people alive. The windows have been boarded up and all the ventilation sealed.
O, odsunąć pewnie drzwi.
You and May should be safe there.
<clears throat> Wybaczcie. Kurde, no co jest, no. E, dawaj, o jest. Fajnie zrobili te e, cutscenki, że na przykład, że e, mamy taką kamerkę i nam pokazuje e, dany film. Może tutaj coś będzie.
So, May, where's your mommy?
Błagam jakiegoś painkillera.
I don't know. She told me she'd be right back, but I waited a long, long time. Maybe Got lost in the fog.
Don't worry.
Błagam, żeby tutaj był.
I'll help you find her. Dust storm doesn't look good.
Nie.
We should be inside before it gets here.
No, masz rację. Biegnij, biegnij. Nie. Nie mówcie, że... Fuck. Ale dobra. No jeszcze źle skręciłem. Chyba tu. To gdzie? Którędy? Fuck. Nie, nie rób, nie mówcie, że muszę od nowa. Chyba tak. A Jezu, Jezu. Ach. Jeszcze nie wiem, którędy iść. Jeśli się okaże w nagraniu, że było jakieś przejście, to normalnie nie uwierzę. Jakieś, no jakaś pewnie będzie jakaś, jak będzie jakaś pewnie jakaś mała szczelina, albo jakieś kartony, których będzie można było, me, gdzie będzie można by było się wspiąć, to ja się chyba, nie wiem, potnę. E, zachciało ci się, Borus, painkillerów. E, a teraz masz. E. Kurwa. No nie, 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 nie. Spina się. No. Dawaj, dobra. Pa, pa, pa. Ale to, ale masz dużo żyć normalnie.
You remember what this place was before?
Formalnie.
Not so much.
Może tutaj będzie.
I was just a little girl then.
Not grown up like now.
Aj, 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 aj.
Oh.
Nie ma, nie ma nic.
Sorry.
No cóż, trzeba iść chyba do przodu.
You forget things.
Nie, tu. Nie bój, nie bój, mała. No to gdzie? Fuck. Błądzę, błądzę, błądzę. Już pokazywało mi, żeby... Czy tu... <clears throat> Może mam iść gdzie indziej. Zobaczmy mapę. No gdzie mam iść? A nie przypadkiem mam iść tam, gdzie przedtem byłem. Fuck! No nie. Kurwa mać. A ja tam chodzę, błądzę. Miałem tędy iść. Kurwa mać. Ja cię... A jak klikniemy dwa razy szybko, to nam e, bohater zacznie biegać. Tak to jest e, taki trucht, a taki to jest tak jakby sprint.
Almost there. We'll be safer inside.
O, widzicie? O. <coughs> O, i właśnie dotarliśmy do, nazwijmy sobie, jakiejś takiej galerii, to jest chyba jakaś, dajmy na to, galeria jakaś taka handlowa, czy coś w tym stylu. Um,
The good spots are upstairs.
You been here?
With my mommy, yeah.
Well, hopefully the good spots aren't too dusty.
Not that way. The good spots are up higher.
wiem, że do góry trzeba iść. <coughs> Kurwa. O, to chyba tędy.
O, piton. Hop, hop.
I'd like to, but I can't.
I do góry. Skakuj! Skakuj, Adam. A naszym głównym, chyba wspominałem albo nie, ale powtórzę. Naszym głównym bohaterem jest niejaki Adam, yy, który...
Not that way. Dead spots are up higher.
Zamknij mordę! Który yy, był świadkiem... Mm, no po prostu, no, apokalipsy i jego yy, głównym zadaniem jest
Did you hear that?
Sounds like there's someone behind us.
odnalezienie swojej rodziny, czyli yy, swojej żony i córki.
There are generators here. I can recharge my camera batteries. Henry. Henry, you there?
Yeah, don't worry.
Just checking. We're inside the mall.
Chyba ma gorączkę, to mi się zdaje.
Hey, what's going on?
May, she's coughing. Probably from the dust. She doesn't look... Oh, wait. She's got a fever. She's burning up.
Okay, you need to find one of those crates from the rooftop and put that. It'll have
Where's the best place to find a crate that hasn't already been scavenged?
First, the place is all about the beach. Try looking for travelers. Maybe you'll find one somewhere up there.
Okay. There's a lookout point on the top floor of the mall. If there are any crates on the rooftops, that would be a good place to spot them from.
O, tu jest Piton. Tutaj jest tam Me, która ma gorączkę. A, y, ten Me, ten Henry to mi się zdaje, że to jest y, chyba y, jej, y, Henry to jest May ojciec, tak mi się zdaje. Albo przyjaciel. Nie, prędzej ojciec. Ym, czyli, że musimy y, iść. Ale coś mnie tu kręci, żeby na dół. Dobra.
Oh, thank the Lord. Another person.
Nie mam inhalatora.
I've been stuck here for days. My asthma's getting worse
Ale nie wiem, czy wydawać się nam kubkę, czy nie. Poczekajcie na chwilę.
Kurwa mać. Moment sobie zajebisty wziąłem, ja pierdolę. Ciekawe, co tutaj jest.
Let me guess. You like to
Tylko to. Fuck!
okay?
Myślałem, że coś więcej. Tylko jeden jebany painkiller.
Oh, thank the Lord.
Spierdal.
Another person!
Kurwa. Bym cię zadźgał. Kurwa. <clears throat> Dobra, idziemy. Chyba tędy trzeba iść. Powoli. Powoli, nie śpiesz się. Nie śpiesz się. Aj, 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 aj. Kurde. Po co ja tu szedłem? A, dobra. Przydałoby mi się jakieś, nie wiem, jedzenie. A, painkillery, dobra. Duży. Jednego. Dobra. O, jest, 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 jest.
<coughs> Przepraszam. Nie, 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 co ty robisz? A. O. Dobra, idziemy tędy, tędy powoli. Nie, śpiesz. Mamy dużo czasu. Bardzo. O! A jednak szczęście się do mnie, do mnie się, znaczy do was. Szczęście się do mnie uśmiechnęło. Dobra, idź. Idź powoli, powoli. Nic się do niczego nie przyśpiesz. Dasz radę. Eee, tyle to. Dobra. O. Jest. Um, Gdzie to mam iść? No jestem na szóstym. Co ty chcesz? A może im chodzi, żebym szedł tutaj? Albo... O, teleskop.
That looks kinda high. Probably why it hasn't been touched. Looks like the building was under construction before the event.
Mhm. Musimy tam iść, ale póki co to sobie poszukamy co. Painkiller. Dobra, mamy środek przeciwbólowy. Bo tutaj co będzie? Błagam, żeby coś było, błagam, błagam. Dobra, nic nie mam. Chyba to możemy się wracać. Dobra, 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 dobra. Dajesz, dajesz, szybko, szybko, szybko. <coughs> Wybaczcie.
I teraz musimy się udać po lekarstwo dla May. Może tutaj co? O, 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 o. Painkillery miło widziane. O, chyba nie w tą stronę szedłem. Oh yeah. <clears throat> Dobra, gdzie tu mamy iść? Chyba tędyk. O. I jest. Ładnie, pięknie. Dobra, i teraz na dół. <coughs> Wybaczcie. Kurde, ale nie mam... Ach.
I'm gonna have to go down in the dust to reach that place.
O, o. Dobra, nie biegaj, nie biegaj. Dawaj, dawaj, dawaj. I... A. A, czyste powietrze. Nie schodź gdzie?
Better climb out of the fog whenever I can.
Dobra, idziesz, idź. Idź powoli. Nie śpisz się, nie śpiesz się. Szybciej przyspiesz. Fajnie, miałem ten. Gdzie ja to mam iść?
I should be able to climb that.
Chyba tam trzeba iść.
Looks like I could get into the construction site from here.
Wiecie co? Ale w następnym odcinku właśnie tam się udamy. E, no to tak, e, siemano, mówił Boruc. Zapraszam do subskrybowania, lajkowania. Siema i szanowny Sword.